W nowym Renault Captur nie musisz się już martwić nieoświetlonymi miejscami na drodze. W samochodzie zamontowano system automatycznego załączania świateł drogowych i mijania, który wykorzystuje kamerę zamontowaną u góry przedniej szyby. W celu włączenia funkcji wystarczy obrócić pierścień w taki sposób, aby symbol auto znalazł się naprzeciw tej kreski. Podczas jazdy nocą ta lampka kontrolna informuje, że system automatycznych świateł drogowych, świateł mijania jest włączony. Po włączeniu system automatycznych świateł drogowych, świateł mijania będzie automatycznie, bez jakiegokolwiek udziału kierowcy, przełączał między oboma rodzajami świateł w zależności od warunków oświetleniowych i obecności pojazdów z przodu. Jak to działa? Kamera tworzy wizualizację otoczenia tak, aby układ automatycznie włączał światła drogowe. Jeśli na zewnątrz jest ciemno, przed tobą nie ma żadnego pojazdu, nie zostało wykryte żadne źródło światła, a prędkość twojego samochodu przekracza czterdzieści kilometrów na godzinę. Światła mijania załączają się w sytuacji, gdy z przeciwka nadjeżdża jakiś pojazd, inny pojazd cię wyprzedza lub zwolnisz do poniżej trzydziestu kilometrów na godzinę. Analogicznie po wjechaniu na teren z oświetleniem ulicznym system przełącza światła drogowe na mijania. Aby wyłączyć system automatycznych świateł drogowych, obróć pierścień w jakiekolwiek położenie inne niż auto. Popchnięcie dźwigni sterującej spowoduje wyłączenie systemu automatycznych świateł drogowych, a włączenie ręcznego sterowania tymi światłami. Do poprawnego działania układu jest konieczne niezakłócone pole widzenia kamery, to znaczy nie może ona być zalepiona brudem, błotem, śniegiem i tak dalej. Teraz już znasz wszystkie zalety systemu automatycznych świateł drogowych, świateł mijania, który wyraźnie zwiększa bezpieczeństwo i komfort jazdy. Życzymy szerokiej drogi w nowym Renault Captur.